Siemaneczku, znowu ja i witam was w kolejnym odcinku z Unturned. W ostatnim odcinku byliśmy w porcie, pozbieraliśmy trochę i teraz jesteśmy w miasteczku. Teraz, żeby tutaj nie było problemów. Skocz. O. Latarka. Się boję pełni, nie? Jak będzie pełnia, to... Przepany z góry do dołu w pełni jest. Nic ciekawego. O. Wody. Widzę, że trochę jest. Ostatniej? Nic. No to jest wyjście, to nas nie interesuje. Idziemy na górę. Tylko żeby na górze nie było problemów. Nope. Ja czuję, że w ostatnim pokoju, nie? Tutaj. A, nie? Że chciałem ubrać kapelusz. To ogólnie ubrałem sobie, bo przetwarzamy. O, pyk i pyk. Dzięki temu zrobimy sobie trochę bandaży. Bandaży już nie będę sobie przerabiał. Czy kapelusz przerobię? Dobra, kapelusz mało daje. Ale pełni nie ma, bo już księżyc weszedł do góry. Ciuchy, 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 dajcie mi tu ciuchy. Nic mi się tutaj nie zespiło? Nie. Ja ogólnie na początku jak grałem, to olewałem ubrania. Nigdy nie miałem za dużo ubrań. No ale teraz wiem, że się, można robić bandaże z nich. Teraz w ogóle możemy się wykrwawić nawet, więc to trochę boli. O? I dalej robię sobie... Chyba nawet nie robię... Fajnie.
Zrobiłem sobie jakieś coś. Z tych bandaży, co mam. To sobie wychodzę w ogóle G. No mam jeden bandaż i co to jest w ogóle? Dressing. Nie wiem. Pojęcia. Oj. Się mnie wystraszył, przyjacielu. Przepraszam, że tak cicho, ale się trochę snem. Traf go. Myślę, że mnie trafił, ale nie. Jakiś laga miała gra. Ja nie ogarnię i ja nie ogarnię. O, w końcu. Ile można z nim walczyć, nie? Przepraszam, jeśli czasami jestem trochę za cicho, ale się, od... się oddalam. O, sobie już podstawiłem całkiem. Nie wiem, czy teraz nie jestem za głośno. Nikogo? Nie. Potato. Właściwie nie wiem, po co to zebrałem. Nic nie ma w piecykach. Z kurczaka bym się ucieszył w piecyku. O, ciuchy. Pewnie sobie też tak myśleliście, a po, a po co mi aż tyle tego? Przyda się. Tasaczek kolejny. Właściwie też go wezmę. No to snać się zespił. Albo ja go po prostu nie zauważyłem. Albo to, albo to. Dobra. Ja bym sobie na airporta szedł, tylko czekaj. Nie wiem do końca, gdzie się idzie na airport. Dwie tylko. Zawsze coś. Jeszcze, jeszcze jakieś jedno ubranie. Opet. Aha, czyli w prawo. Tam cały czas. Nie. Tam bardziej. No. Ale jeszcze coś tutaj popatrzmy. Może jakiś budynek. Straż pożarną opędzlować. Nawet policję byłoby dobrze opędzlować. Tutaj nikogo, nikogo. Tutaj mam strażaka. Strażak sam. Boję się, że mnie zauważy. Ja tutaj tylko wchodzę tak.
Chciałem tylko sikerę wziąć, ale... O, ile bruzek. Nie mam miejsca. Przetwarzajmy to szybko. Chyba nie mogę. Tutaj słyszysz przyjaciół. No i... Nie. O. Nie, mi... Nie. No mam. Czy się nie chcę poprzerabiać ich? Nie, nie rozumiem. Dobra, walmy. Nie, to nie. Ale tutaj patrzę, bo... Sikierkę bym przerobił. Tutaj hajsy mogę wymieniać. Na różne rzeczy. Nie, tutaj na pewno nie będzie mojej sikiery. Mm. O, ale to mogę przerobić na jedzenie. Strujący. Co przed, przed odcinkiem właśnie pierwszym. <laughs> Drzwi, meble, jakieś szafki, nie? Dynie, nie. Jedzenie, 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 nie. Też będę tylko... To jest naprawa, to nie. Tutaj też nie. To, to wywalamy. Żegnaj. Jak wygląda z jedzeniem? Zjem coś. Marchewki się opłaca. Bo dają i wodę, i picie. <laughs> Wodę i picie. Jedzenie i wodę. Teraz to bym powiedział. O Boże, ile gliniarzy. Ta ilość gliniarzy trochę boli, bo shotguny i tak dalej, i tak dalej. I nic z tego nie zbiorę. Jeśli słychać oddychanie, to przepraszam, ale jest za blisko. Dużo żarcia. Co to jest w ogóle? One. One to one. Kolejne picie. osiem minut już nagrania.
Wy jako widzowie pewnie nie widzicie, ile mam już zapełnione. O, tutaj co to jest w ogóle? Piku czy chemikalia? Czemu by nie? Dobrze, chyba już idę na airport. Kurczę. Nie. Takie shifta trzyma, to się włącza. W przeciwną stronę, tam. Nie. Czy też czy jest coś na końcu ulicy? Drogi. Teraz, aha, latarnia. To nie. Dlatego po, po, wszystko, wszystko. Przerwałem nagrywanie i od nowa włączyłem. pięć minut. Właściwie chyba na sześć mogę sobie pozwolić nawet. Co to? Yy. Gin? Nie zginęło. Skubane. Wracaj tu. Ja cię muszę zjeść, nie? Mm. Na tym stanąłem. Czekaj, headshot będzie, headshot. No nie! Poluju. O, tutaj będzie... Niekoniecznie chcę mięso zbierać, a krowy zabijać. Gdzie samochód możemy tutaj sobie zgarnął? Nie wiem, jak tutaj wygląda. No nie wiem, właściwie ja tam przez wodę to... Hmm. Mhm. Latarnia. Było ciche. Myślę, że to będzie dużo głośniejsze. No teraz to już w ogóle nie trafię. Nie wiem, czy słyszeli... Nie wiem, czy słyszeliście kota. To jest ogólnie latarnia, to tam można sobie wejść, pozwiedzać. Tutaj dół bardziej interesuje. Widzicie, jak wysoko w ogóle. Ja tam nie wchodzę nawet, nie chce mi się.
Te chyba bałwany stoją jakieś, jak się gra na zimowej wersji. To coś jest pod wodą. Yy, kamień. To nie. Dwie minuty. Ale szybko to leci. O, mogę sobie zrobić plecak, spodnie, bluzkę. To, to jest takie fajne. Przepraszam, ten mikrofonu ręką. Tylko co? Letterbag. To nie będzie czasami lekki plecak. Tylko właśnie się boję, że to będzie mały letter. Letter najlepszy, najmniejszy. Nie wiem. Co mi tam szkodzi? <laughs> Jakie mięso wielkie. Pyk, pyk. Załóż. Oluju, ja... Czekaj. Ten... Trzy większy? Nie. <laughs> Nie myślę, że ten jest lepszy jednak. Właściwie te hajsy nie są zbytnio potrzebne, ale je można tam przerabiać, więc... Teraz tam na airporta idę. Na lotnisko. Dosyć fajnie są hangary, tam się dużo rzeczy takich związanych z budową, metalów i tak dalej respi. Można samochody wysadzać, jeśli są. Znaczy, albo nawalać w nie, albo strzelać. Nastrzelać mi się nie chce. Właściwie to chyba tutaj dopłynę i skończę odcinek. W takim bezpiecznym miejscu. Dom, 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 dom. Czekajcie, chcę mapę zobaczyć szybko. Dobra, tam jakąś wyspę widać na lewo. No tam daleko hen. Chyba że to jest taki haczyk. Nie wiem. Więc tym jakże przemiłym akcentem płynięcia od latarni do lotniska żegnam was. Do zobaczenia.